Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej.
Szczęść Boże, kłaniam się przed naszym mikrofonem ksiądz biskup Mirosław Milewski. Witam serdecznie.
Szczęść Boże.
Księże biskupie, przez lata ksiądz biskup towarzyszy pielgrzymce. Wcześniej e, jako kapłan naszej diecezji, potem jako pracownik urzędów diecezjalnych, wreszcie jako biskup. Jak ksiądz biskup po tych wszystkich latach odkrywa wciąż fenomen pielgrzymowania, pielgrzymowania z Płocka na Jasną Górę?
I dodam, że jeszcze kiedyś jako młody chłopak, jako e, w szkole średniej też, też chodziłem i tutaj na pielgrzymce jakby umocniłem się w wyborze drogi kapłańskiej. Znaczy zmienia się wiele rzeczy na pielgrzymce, ale istota pozostaje niezmienna. Te drugorzędne rzeczy się zmieniają, ale istota jest ta sama. To, to jest po prostu no, jeden z wymiarów życia chrześcijańskiego. Pielgrzymowanie w kierunku, w jakimś celu, by, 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 by szukać lepszego świata, lepszego siebie, by nawracać się. Każdy przeżywa na swój sposób pielgrzymkę, ale to serce pielgrzymki bije od zawsze tak samo, że idziemy w kierunku Pana Boga.
Idziemy w kierunku Pana Boga, prowadzi nas Najświętsza Maryja Panna, ale to jest także miejsce, gdzie prowadząc nas Matka Boża powoł, z, z, wzbudza, rozbudza powołania. Na pewno tak było ze mną. Ja mogę powiedzieć, że jestem pielgrzymkowym księdzem, a jak było u księdza biskupa, też coś tutaj zapukało do serca?
Dokładnie było tak, że ja dwa, trzy lata przed maturą szedłem na pielgrzymce z taką intencją, żeby odkryć, upewnić się co do swojego powołania, bo myślałem o kapłaństwie. I kiedy wyjeżdżałem z Jasnej Góry już po pielgrzymce, byłem pewny, że po maturze e, złożę papiery do seminarium. E, także tutaj jakby ta pieczęć e, przez te dziewięć dni na mojej duszy się wyryła, pieczęć powołania i dlatego zawsze z wielkim takim sentymentem i taką duchową radością przyjeżdżam na pielgrzymki. Co prawda nie chodzę, bo już nie te lata, nie kondycja, ale, ale bywam tu regularnie przy różnych okazjach, a teraz no, szczególnie dla mnie to jest y, ważne i to jest dla mnie łaska, i to za każdym razem podkreślam, y, że jestem tutaj jako biskup.
Cieszymy się z tego, że wyrasta ksiądz biskup z naszego środowiska, a więc z naszej diecezji, z naszego prezbiterium, z naszej pielgrzymki. I rzeczywiście ta obecność księdza biskupa tu jest niezwykła i szczególna. Jak biskup patrzy na tych, którzy pielgrzymują?
Na pewno dzisiaj to jestem wdzięczny właśnie za świadectwo tego, że są w kościele, bo to nie jest taka prosta sprawa. Jestem wdzięczny właśnie za, za ten trud pielgrzymi, za modlitwę. No patrzę z takim wielkim przejęciem, bo, bo Bo to jest naprawdę wielkie świadectwo dla każdego z nas, na siebie, dla siebie nawzajem też, ale dla Kościoła, dla diecezji. Ja to próbowałem wczoraj w kościele, w katedrze powiedzieć, że, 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 że jeśli, jeśli są tacy ludzie jak pielgrzymi właśnie, to znaczy, że ten Kościół jest i on będzie, że on mimo różnym takim czy innym naukowym dywagacjom, analizom socjologicznym, on jest i będzie. Oczywiście bramy piekielne go nie przemogą, ale my mamy no, doświadczalny, namacalny dowód jakby tutaj na, na pielgrzymim szlaku, że są ludzie, którzy kochają Kościół, którzy ten Kościół tworzą i nie wyobrażają sobie życia bez Kościoła. Także wielka wdzięczność jest we mnie, w moim sercu wobec wszystkich pielgrzymów i kapłanów, którzy, którzy towarzyszą pielgrzymom, którzy też, też idą.
Serdeczno Bóg zapłać i wszystkiego dobrego na dzisiejszy dzień i czekamy na następne wizyty.
Będę w Lutomiersku za, pojutrze. <laughs> Dziękuję, do zobaczenia. Szczęść Boże.